Posłuchaj, musimy stąd jak najszybciej wypierdalać. Rozumiesz to, Clem? Hej, cześć, siemano moi drodzy, ja jestem Anorek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii pod tytułem Kim jest. W dzisiejszym odcinku zmienimy sobie nieco kolor skóry i wzrost, dlatego że w tym odcinku, pod tamtym odcinkiem wygrał Mike. Także dzisiaj postaramy się troszkę o nim porozmawiać. Na starcie, moi drodzy, dodam jeszcze, że pamiętajcie, że każdy like i sub bardzo pomaga mi w rozwoju kanału i bardzo mnie motywuje, a ciebie oczywiście to nic nie kosztuje, także dziękuję bardzo, a my lecimy do filmu. Mike to około 20-letni mężczyzna pochodzenia kaukasko-amerykańskiego, czyli tego samego co Clementine i Lee. Tak naprawdę o jego przeszłości wiemy tylko tyle, że jest byłym pracownikiem firmy Expation. Wbrew wszystkim absurdom Mike znalazł się dobrowolnie w grupie Carvera i zanim zrobił coś niedobrego, był prawie na szczycie właśnie tej grupy, w tym normalnym społeczeństwie, co Bonnie i Troy, ale zrobił coś, czym właśnie zasłużył na nieufność Carvera i dlatego był w tym pseudo-więzieniu. Jest też taka fajna teoria o tym, czy mężczyzna, który napadł Christę pierwszego epizodu, może być Mike'iem, także piszę w komentarzu, czy chcecie, żebym ją zrobił. W przeszłości, kiedy pracował z Reggie przy ogrodzeniu, kiedy właśnie to szwendacz ugryzł Reggie'ego, Mike uratował mu życie. Mike na lewym policzku ma bliznę i nie ma kawałka lewego ucha. Mike jest postacią religijną, z tego względu, że pocieszając Arvo, mówi, że jego siostra jest w lepszym miejscu. Kiedy w piątym epizodzie Bonnie, Mike i Arvo próbują uciec, kradnąc auto, Clementine może właśnie strzelić do naszego bohatera. Pierwszym zamysłem śmierci Mike'a była śmierć podczas strzelaniny z ruskimi. I to było, moi drodzy, na tyle, także pamiętajcie, że każdy sub i like mega mi pomaga oraz oczywiście piszcie w komentarzu swoje teorie oraz postacie z następnego odcinka. Dzięki wielkie, no i na razie, cześć, pa! Pa!